To są Przyjaciele Republiki. Wracamy do Państwa po krótkiej przerwie z gościem politycznym Olga Semeniuk-Patkowska, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry Państwu.
Witamy serdecznie. Dzień dobry z przypinką.
Dzień dobry.
Karol Nawrocki, dwadzieścia dwadzieścia pięć, finisz kampanii. Tydzień pozostał do wyborów. Dzisiaj w Warszawie marsz. Marsz za Polską.
Marsz? Tak jest, tak. O dwunastej rano do ale zanim marsz, no to Mentzen. Mentzen, który e, zdaniem wielu to przez chwilę zdominował kampanię w drugiej turze. Najpierw rozmowa z Karolem Nawrockim, potem rozmowa e, z Radosławem, z Radosławem, chciałem powiedzieć Sikorskim, z, Ra z Rafałem Trzaskowskim, ale Sikorski też tam miał swój ten, no i potem piwo.
Z Sikorskim też była, ale nieco inaczej.
Jak rozumiem, szanowni państwo, chodzi o to towarzyskie piwo, które gdzieś tam wczoraj mi y, mignęło w internecie, ale musimy zważyć na to, że e, panie redaktorze, panie redaktorze, musimy, ja akurat wypieków nie miałam, natomiast musimy wiedzieć jedno, to nie Mentzen jest bohaterem drugiej tury wyborów.
<clears throat> Pani poseł, mignęło, nie mignęło, wszyscy to oglądaliście i wszyscy z wypiekami na twarzy żeście te zdjęcia i filmiki oglądali.
My dzisiaj mówimy o doktorze Karolu Nawrockim, a jego kontrkandydatem jest Rafał Trzaskowski, nieudolny zastępca Tuska, przedłużenie ręki Tuska, ale też nieudolny prezydent miasta stołecznego Warszawy. Więc dla mnie dzisiaj toczymy bój i o dwunastej marsz, serdecznie zapraszamy wszystkich do udziału w tym marszu, toczymy bój o jak największą liczbę głosów popierających doktora Karola Nawrockiego. Ja mogę merytorycznie rozmawiać o tym, jak wczoraj na przykład wypadł Trzaskowski u Mentzena, ale Mentzen nie jest bohaterem drugiej tury wyborów. On przegrał te wybory, ma swój elektorat, niech ten elektorat go oceni po wczorajszym występie wieczornym na piwie, od tego jest jego elektorat.
Oceny są bardzo kiepskie.
Natomiast my walczymy o poparcie merytoryczne w głosach dla doktora Karola Nawrockiego.
Dobrze, a też oceńmy, jak pani poseł ocenia tą strategię. Dwie różne strategie sztabów, waszego sztabu i sztabu Rafała Trzaskowskiego. Trzaskowski raczej dyskutował z Mentzenem, Karol Nawrocki no, był bardzo blisko, nawet się zgodził. Nawet przy pierwszym punkcie podatkowym mówił, jestem za tym, nie, nie polemizował specjalnie. To nie był błąd.
Porozumienie, poroz, tak, tak zwane porozumienie toruńskie, które zostało podpisane, to przede wszystkim pokazanie, że absolutnie Konfederacja jest bliżej prawicy, bliżej Prawa i Sprawiedliwości. Trzon ideowy tak naprawdę to są właśnie te argumenty dotyczące migracji, dotyczące właśnie państwa podatków w państwie polskim, dotyczące gospodarki, dotyczące spraw międzynarodowych, kwestii międzynarodowych, ale również tych historycznych. Wczorajsza niewiarygodność Trzaskowskiego w tej rozmowie, gdzie on pół żartem, pół serio odpowiadał lub nie na różnego rodzaju pytania, to były po prostu odpowiedzi wymijające. Znowu mamy do wyboru za kilka dni Polskę objawową Karola Nawrockiego, w której mówimy jasno, jak będą wyglądały relacje polsko-amerykańskie, jak będą wyglądały relacje międzynarodowe, jak będzie wyglądała gospodarka.
Ale też polityka zbrojeniowa. Nie zapominajmy o zwierzchniku sił zbrojnych. O tym Trzaskowski na przykład w ogóle wczoraj mówił bardzo mało, albo właśnie mówił coś w kontekście zakupów w Korei na zasadzie nie powinniśmy, tylko powinniśmy się koncentrować na zakupach europejskich. To też nie jest dobra droga, więc on tutaj wykazał się absolutnie brakiem wiedzy. Jeszcze na sam koniec uważam, że został rozegrany w tym wszystkim przez Radosława Sikorskiego, tak to mogę ująć, ale to nie o tym są te najbliższe dni. Najbliższe dni są konkretnie o tym, kto jest objawowym kandydatem na urząd prezydenta, a kto bezobjawowym. I bezobjawowym niewątpliwie jest Trzaskowski.
To pani poseł, odnosząc się do tych słów i deklaracji, które padły wczoraj z ust Rafała Trzaskowskiego, chciałem zapytać o pani komentarz, poprosić o pani ocenę. Rafał Trzaskowski, pytany o relacje z Unią Europejską, mówił o tym, że nie widzi za bardzo pola do poszerzania kompetencji zabieranych państwom członkowskim na rzecz organów unijnych, a zmiany traktatowe, a zmiany traktatowe mamy jednak
Bo one i tak już są szerokie, tak przy...
Nie no, panie...
w perspektywie kolejnych, kolejnych lat.
No to tak jakbyśmy się zapytali, czy dzisiaj Rafał Trzaskowski będzie uczestniczył w mszy świętej i pokazywał siebie jako katolika. No, wszystko to, co on opowiada o Unii Europejskiej, na przykład, że ma silne relacje w Unii Europejskiej, to jest po prostu kłamstwo. Bierze udział w konferencjach europejskich, ale nie ma żadnego znaczenia jako prezydent, który może sobie nawet podpisywać porozumienia w miastach członkowskich Unii Europejskiej na jakimś poziomie, ale z tego nic nie wynika. Nie ma formatu prezydenckiego w kontekście Unii Europejskiej poszerzania kompetencji na poczet właśnie tego tworu europejskiego, zabierając suwerenność chociażby tą admi- tę administracyjno-prawną krajom członkowskim. No, jakby dla mnie jest jego kierunek jasny, czyli oddamy wszystko, byleby wygrać te wybory, ale też opowiemy wszystko. Czyli to kłamstwo jest naczelną zasadą funkcjonowania tej kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego. Społeczeństwo jest mądre, to w pierwszej turze widzimy po wyborach, jest coraz bardziej świadome, szczególnie pokolenie młodych osób. I my po prostu staramy się absolutnie pokazywać doktora Karola Nawrockiego, ale też uwidaczniać jego wiarygodność, czego dowodem jest jego wizyta w Stanach Zjednoczonych i tak naprawdę wejście na, tę, na, na tej drabinie na pierwsze miejsce, jeżeli chodzi chociażby o chipy i relacje gospodarcze.
Rafał Trzaskowski zna zięcia Donalda Trumpa, pani poseł, mówił.
To jest bardzo istotne.
Rafał Trzaskowski powiedział też wczoraj, że nikt...
Tak, tak, tak. Wiele osób zna Rafał Trzaskowski, najbardziej chyba zna pana Michnika tutaj w Warszawie, a w relacjach międzynarodowych to nie wiem, kogo on tam może znać.
Jak to Sorosza.
Tak, ale Rafał Trzaskowski mówił też wczoraj, że nikt nie myśli teraz o wprowadzeniu euro.
O.
Tymczasem ten sam Rafał Trzaskowski jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku powiedział, że jeżeli chcemy być bezpieczni, to takim najważniejszym argumentem jest właśnie przyjęcie tej waluty.
I państwo doskonale teraz odpowiadają właśnie na, pokazując te absurdy i te kłamstwa, w których on jest, że Platforma i liberałowie, Platforma Obywatelska i liberałowie mają wrażenie, że naród jest głupi, że naród nie jest świadomy, że naród nie potrafi analizować, nie potrafi wyciągać również z internetu, z przestrzeni medialnej różnych ich wypowiedzi, które są po prostu w kontrze do siebie. I ta niewiarygodność Trzaskowskiego już na poziomie Warszawy. Proszę zauważyć, jak doktor Karol Nawrocki w debacie nielegalnie przejętej telewizji T V P Obnażał tak naprawdę jego niemoc, jego imposybilizm w kontekście chociażby psychiatrii dziecięcej w Warszawie, tych kolejek, które są dzisiaj, że dzieci muszą czekać z depresją, z różnymi chorobami rok.
Mieszkań komunalnych, co zostało sprawdzone.
Budowa mieszkań komunalnych, brak tak naprawdę zassania tego potencjału, który płynie z sektora małych i średnich firm. O tym też bardzo często Janek Śpiewak mówi, mam nadzieję, że dzisiaj też Zandberg będzie o tym mówił w Kanale Zero. To są tematy społeczne, to są tematy, które są w zainteresowaniu ludzi, czyli polityka komunalna, polityka socjalna, mieszkaniówka, która powinna być absolutnie reanimowana, a nic się dzisiaj nie dzieje. Proszę mi pokazać dziesięć ustaw, które w tym rządzie, drugi rok ten rząd pełni władzę, które wyszły i są konkretnie dla ludzi. Społeczne projekty. Tych ustaw po prostu nie ma, bo w polskim parlamencie nie dzieje się nic. I oni dzisiaj walczą o to, żeby dobić ten system, żeby Trzaskowski wygrał te wybory i żeby absolutnie dla ludzi dzisiaj gospodarczo nie działo się nic. I jeszcze raz zachęcam bardzo mocno do udziału w dzisiejszym Marszu za Polską. To jest marsz, który pokaże po pierwsze duże poparcie dla doktora Karola Nawrockiego, ale też wybór Polski. Polski objawowej w kontrze do tej bezobjawowej.
Dobrze, ale to skoro jesteśmy w oparach używek od wczorajszego wieczoru, piwo to też, pamiętajmy, to też jest alkohol, tak jak marihuana to też jest narkotyk. To zawsze Marek Kotański potwierdzał, że nie ma miękkich i twardych narkotyków, że narkotyk to jest narkotyk. Narkotesty dzisiaj ma się im poddać Karol Nawrocki i sztab chyba Paweł Szefernaker, żeby wykazać, że to akurat sytuacja jest czysta. Jakoś nie ma odpowiedzi deklaracji ze strony Rafała Trzaskowskiego i Sławomira Nitrasa.
Było wczoraj. Rafał Trzaskowski wczoraj powiedział, że niech sam się sprawdzi.
Pytanie dlaczego?
Kolejna, kolejna sfera, która jest bardzo ważna dla formatu prezydenckiego, transparentność. Mnie bardzo się podoba, że zarówno sztab, jak i doktor Karol Nawrocki po wypowiedziach tych czołowych polityków ze sztabu Trzaskowskiego, Nitrasa, który nie wiem, czy powinien być wzorem akurat w tym temacie, ale wypowiadali się na temat doktora Karola Nawrockiego i tego, co zrobił. Jesteśmy transparentni. Proszę, zapraszamy na każdego rodzaju testy związane właśnie z wykrywaniem tych substancji. Przecież to są substancje, które się utrzymują czasami wiele miesięcy. Co ma do ukrycia Rafał Trzaskowski? Co ma do ukrycia jego sztab? No, zapraszamy. Co prawda uważam, że ta debata jest sprowadzona przez właśnie Nitrasów i innych do poziomu absurdu, no bo to, to jest, to jest poziom absurdu.
No tak, ale to wasz sztab zaproponował, wyszedł i to Karol Nawrocki w wywiadzie powiedział.
To prawda. Odpowiedzieliśmy, odpowiedzieliśmy na ataki internetowe, z którymi się mierzymy, czy właśnie jakieś spekulacje dotyczące tego, co to było i dlaczego doktor Karol Nawrocki to zażył.
Tak.
To była nikotyna, wyjaśnienie padło, ale oczywiście jesteśmy transparentni, więc zapraszamy do każdego rodzaju testu narkotykowego.
Liczy pani poseł, że Rafał Trzaskowski podda się takim testom, żeby znali
Transparent.
Oczywiście.
kondycję kandydatów?
On już powiedział.
Ale ja też uważam i zgadzam się z tym, co powiedział doktor Karol Nawrocki. To znaczy, my mamy prawo jako społeczeństwo znać kondycję zdrowotną kandydatów i ich siłę, szczególnie w takim czasie, który jest absolutnie nie, nieprzewidywalny czas w czasie międzynarodowym i dobrze by było, żebyśmy wiedzieli, jak taki kandydat, jaki ma stan zdrowia. Czy on y, zgodzi się na to? Nie, nie zgodzi się oczywiście na to Rafał Trzaskowski. To już jest jego, jego wizja, bo tam nie ma transparentności.
Ale dlaczego? Pomyślmy na chwilę.
Bo tam nie ma transparentności.
Jakie mogą być powody, że Rafał Trzaskowski i jego sztab nie chcą się poddać takiej
Od strony, nie chcę wypowiadać się na temat zdrowia Rafała Trzaskowskiego, bo, go, bo nie znam tego stanu zdrowia i tego, co, jakie leki zażywa, czy nie zażywa. Natomiast od strony politycznej uważam, że boi się sztab tego wciągnięcia właśnie w transparentność, bo ta transparentność w Polsce jest coraz bardziej potrzebna.
Pani poseł jest polityczna, ja mam pewną sugestię.
Ale pani poseł,
I myśl, dlaczego Rafał Trzaskowski nie?
a ja, zapyta, a ja zapytam, dopytam o pewną transparentność, bo przyzwyczaił Rafał Trzaskowski do takiego poglądu, że Rafał Trzaskowski ma pogląd absolutnie każdy w danym...
We wszystkim.
To prawda, każdego dnia.
Teraz w Marszu Niepodległości też będzie szedł jako patriota.
Tak, ale chciałem, chciałem zapytać o co innego, o pewną deklarację, która, ja mam takie wrażenie, pani poseł, rzeczywista, jest rzeczywistym odzwierciedleniem jego poglądu i działań, które będzie podejmował jako prezydent. Zadeklarował, że podpisze ustawę o mowie, o mowie nienawiści. Jakie będą tego konsekwencje?
Jak ja wczoraj słuchałam części wypowiedzi Trzaskowskiego, które miały odróżniać mowę nienawiści od komentowania, no to wiem jedno, wszystko to, co służy Platformie Obywatelskiej, jest komentowaniem, a co jest przeciwko Platformie Obywatelskiej, jest mową nienawiści. To jest cenzura, szanowni państwo. To jest absolutnie zabranie wolności wszystkim środowiskom prawicowym. Proszę sobie wejść na Instagramie na Andrzeja Chyry albo pani Magdaleny Cieleckiej wpisy wczoraj, jak na tekturkach piszą wypowiedzi druzgocące dla mnie, bo są aktorami, bawią się dzisiaj w politykę dotyczące Karola Nawrockiego, nie z Karolem i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie nawoływanie do mowy nienawiści. To jest pokazywanie, że ten establishment właśnie taki celebrycki, który w Polsce niestety funkcjonuje i bardzo mocno się włącza w politykę, wykorzystuje do tego właśnie mowę nienawiści. Dla mnie to jest mowa nienawiści, osiem gwiazdek było mową nienawiści, ingerencja być może służb zagranicznych i tak dalej w to, aby kreować tę mowę nienawiści. Więc Trzaskowskiego wypowiedź próbująca zróżnicować mowę nienawiści od własnego zdania nie przekonuje mnie i to jest bardzo duży element, a raczej blok, który może odebrać tak naprawdę taką możliwość po prostu swobodnej wypowiedzi, bo ta cenzura po stronie Platformy Obywatelskiej już w różnych segmentach funkcjonuje.
Zaskakujące jest też to, że Rafał Trzaskowski wczoraj e, powiedział, że chce zlik- zlikwidowałby T V P Info. No można w to wierzyć, to jest coś, co...
Nie, to znaczy, słuchajcie, no jak mamy właśnie mówić, kto wczoraj stał się takim negatywnym bohaterem całego dnia, no to uważam, że jednak ta rozmowa z Mentzenem przyniosła mu absolutnie poczucie w narodzie. To, o czym mówił Krzysztof Bosak również we wczorajszym wywiadzie w Kanale Zero, dała mu jeszcze większe utwierdzenie ludzi, którzy mieli zostać w domu, że trzeba zrobić wszystko, byle nie Trzaskowski.
O tym również przez ostatnie tygodnie mówili kibice. Kibice, którzy wywieszali na wielu polskich stadionach transparenty, częściowo krytykujące Rafała Trzaskowskiego, innym razem to były transparenty po prostu przypominające politykę Rafała Trzaskowskiego w Warszawie, tę dotyczącą zdejmowania krzyży. I właśnie ten transparent, pani poseł, stał się solą wokół, bo prokuratura podległa Adamowi Bodnarowi ściga teraz kibiców za ten transparent z artykułu dwieście dwanaście kodeksu karnego.
Jak rozumiem z plotek, Adam Bodnar będzie się niebawem znaczy żegnał ze swoją funkcją ministra Sprawiedliwości.
To Roman Giertych.
Dzisiaj, dzisiaj nie wiem, nie chcę aż...
Takie były rekomendacje.
No to, to tragiczne rekomendacje, ale tutaj nie ma żadnej dobrej rekomendacji po stronie tego rządu. Natomiast no, słyszy się coraz częściej, że jednak Adam Bodnar będzie podany do dymisji, a raczej sam się poda. Co on teraz robi? Po co to robi? No, próbuję, próbują w jakikolwiek sposób pokazać, że mają na coś wpływ, że będą ścigali właśnie starsze kobiety, będą ścigali księdza, który opublikował jakiś wpis, będą ścigali ludzi, którzy, których chcą, mogą szybko złapać, żeby pokazać sprawczość wymiaru sprawiedliwości. Dla mnie to jest absolutnie dysfunkcyjne.
I postawmy kropkę w tym miejscu. Olga Semeniuk-Patkowska była naszym gościem. Pięknie pani poseł dziękujemy, a my przenosimy się na konferencję prasową polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Dniu, bo jesteśmy dosłownie na niespełna tydzień, właściwie dokładnie tydzień, dokładnie tydzień, dokładnie za siedem dni będziemy wybierali prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Natomiast y, warto też podsumować pewne działania, to co się dzieje w Polsce, to co się dzieje w Warszawie. Od półtora roku, szanowni państwo, w Polsce rządzi koalicja trzynastego grudnia i zasadniczym trzonem koalicji trzynastego grudnia jest Platforma Obywatelska na czele z Donaldem Tuskiem. Przez wiele tygodni, wtedy kiedy prowadzili kampanię w Polsce, składali różnorodne bardzo obietnice, bardzo górnolotne hasła, kwota wolna od podatku, dobrowolny ZUS, nic co dane nie zostanie odebrane. Wszyscy doskonale wiemy, jak to się skończyło. Podniesiono podatki, chociażby V A T na żywność, zlikwidowano wakacje kredytowe, zlikwidowano tarcze energetyczne. A więc to jest kolejny dowód, że w Polsce Platforma Obywatelska nie tylko nie potrafi rządzić, ale nawet nie stara się dobrze rządzić, nie stara się realizować swoich obietnic, tych, które składała w kampanii wyborczej. Wręcz dzisiaj udaje, że tych obietnic i konkretów, stu konkretów kompletnie żadnych nie było. Od wielu lat z tym środowiskiem i na bazie tego środowiska politycznego swoją całą karierę zawodową buduje tak naprawdę Rafał Trzaskowski, będący zastępcą Donalda Tuska, wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej. Rządzi tutaj również od dwa tysiące osiemnastego roku w Warszawie. I co? Dokładnie ten sam mechanizm. Przed każdą kampanią wyborczą składa różnorodne obietnice, bardzo szumne zapowiedzi inwestycji, jeżeli chodzi o parkingi, drogi, obwodnice, szkoły, żłobki, przedszkola, boiska. Pewnie można byłoby wymieniać tak wiele różnych programów, które były obiecane przez Rafała Trzaskowskiego. Natomiast kiedy przychodzi do czynów, kiedy przychodzi do konkretów, Rafał Trzaskowski jako wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej i prezydent miasta stołecznego Warszawy Tych obietnic po prostu nie realizuje. A więc, szanowni państwo, dokładnie ten sam mechanizm Rafała Trzaskowskiego, który obowiązuje w przypadku koalicji trzynastego grudnia, również tutaj w Warszawie jest przećwiczony. Jedno się mówi przed wyborami, zupełnie co innego się robi po wyborach. Warszawa dzisiaj pod rządami Rafała Trzaskowskiego jest miastem absurdów, miastem niespełnionych obietnic, miastem zarzuconych, straconych szans rozwojowych i dlatego właśnie dzisiaj, szanowni państwo, chcielibyśmy otworzyć Muzeum Absurdów. Już za moment zaprezentujemy Państwu wystawę tych właśnie absurdów inwestycyjnych Rafała Trzaskowskiego. Bardzo często Rafał Trzaskowski, pełniąc tutaj funkcję prezydenta, zajmował się tematami nieistotnymi, drugorzędnymi, tematami zastępczymi, realizując bardzo mocno lewicową agendę. I spotykamy się z Państwem również dlatego tutaj, po to, żeby to oczywiście z jednej strony przypomnieć, ale również Państwa przestrzec przed tym człowiekiem, ponieważ to, co jest niebezpieczne i to, co wybrzmiało podczas chociażby ostatniej debaty kandydatów na urząd prezydenta, to to, że Rafał Trzaskowski bardzo jasno zapowiedział, że to, co robi tutaj w Warszawie, to jak działa tutaj w Warszawie, będzie również chciał przełożyć na całą Polskę i tak, w taki sam sposób będzie prowadził politykę wtedy, kiedy, nie daj Bóg, zostanie prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, kilka słów również pani minister.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo. My chcieliśmy serdecznie zaprosić e, wszystkich gości, szczególnie osoby, które przyjeżdżają dzisiaj na Wielki Marsz za Polską, który tutaj niedaleko o dwunastej rusza stąd. Warto tutaj przyjść, można przyjść nawet z dziećmi w przeciwieństwie do Muzeum Sztuki Nowoczesnej, gdzie jednak z dzieckiem strach byłoby pójść, ponieważ znajdują się tam tak gorszące treści. Tutaj można spokojnie przyjść, zobaczyć to słynne jajo, które jest za nami, ale zobaczyć też inne przykłady, jak marnotrawione są środki publiczne w Warszawie. Bo, szanowni państwo, dla wielu gmin, zwłaszcza tych mniejszych, takie środki, jakie tutaj przeznaczane są, czy to na to słynne jajo, czy to na niemieckie drzewka, czy to na skwerek, czy wreszcie na Muzeum Sztuki Nowoczesnej, to byłyby gigantyczne środki, które wsparłyby rozwój, realny rozwój, a Warszawa po prostu to marnotrawi. Mało tego, rząd Platformy Obywatelskiej, której wiceprzewodniczącym jest Rafał Trzaskowski, zabiera samorządom środki, likwidując program inwestycji strategicznych, program, który przez lata pomagał gminom, zwłaszcza tym mniejszym gminom, tym gminom wiejskim, tym gminom miejsko-wiejskim.
Na to, żeby wreszcie miały jakieś środki na rozwój, środki na inwestycje, czy to drogowe, czy to kanalizacyjne, czy to społeczne. Warszawa jest w innej sytuacji, bo ma duży budżet, ale to nie znaczy, że może takie środki marnotrawić. To są środki publiczne, to są środki, na które składają się przecież w dużej mierze wszyscy mieszkańcy, warszawiacy, ale ludzie też, którzy z innych miejscowości do Warszawy przyjeżdżają, tutaj pracują, tutaj wydają swoje pieniądze, więc warto się zapoznać z tą wystawą i tak jak mówił e, mój przedmówca, Rafał Trzaskowski bardzo często podkreśla, że to, co on robi w Warszawie, chciałby robić na skalę całej Polski. Szanowni Państwo, dobrze się zastanówcie, czy chcecie, żeby w całej Polsce były wprowadzane rozwiązania takie jak zaproponowane w organizacji C czterdzieści, do której Rafał Trzaskowski zapisał miasto stołeczne Warszawa, która to organizacja nawołuje do tego, żeby ograniczyć ludziom możliwość podróżowania, możliwość zakupu ubrań, możliwość wyboru tego, co chce się zjeść, bo nawołuje do tego, żeby całkowicie ograniczyć spożycie mięsa i nabiału, co uderzyłoby także w polskie rolnictwo. Niektórym być może wydaje się, że to, co widzą teraz w Warszawie, jest No jest, można powiedzieć, tylko małą próbką, że na skalę całej Polski nie da się tego wprowadzić, ale uwierzcie mi Państwo, te wszystkie szaleństwa ideologiczne, za którymi stoi Zielony Rafał, tak jak oni zapowiadali przed wyborami, jeśli wygrają, jeśli domkną system, będą wprowadzać jeszcze szybciej. I miejmy to w pamięci, podejmując decyzję pierwszego czerwca.
Szanowni Państwo, Warszawa za prezydentury Rafała Trzaskowskiego niestety bardzo często jest miastem memem. Przykro to mówić, ponieważ jednak chcielibyśmy, żeby Warszawa się rozwijała i rozwój Warszawy właśnie Rafał Trzaskowski obiecywał. Obiecywał nowe linie metra, parkingi podziemne, ich sieć, obiecywał nowe linie tramwajowe, z bólem kawałek tylko jednej zbudował, obiecywał nowe, nową infrastrukturę drogową. Nic z tych rzeczy nie wyszło. Ale co Rafałowi Trzaskowskiemu wyszło? Wyszła seria absurdów inwestycyjnych, które dzisiaj w Muzeum Absurdów Trzaskowskiego chcemy Państwu zaprezentować. Ponieważ Polacy, którzy będą dokonywać za tydzień wyboru, muszą mieć świadomość, czy na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej powinien być powołany człowiek, który słynie z tego, że zbudował najdroższą toaletę w kraju, czy jednak na taki urząd powinien być jak najdalej od takiego człowieka. Tym bardziej, że Warszawa dysponuje stutrzydziestomiliardowym budżetem w czasie prezydentury Rafała Trzaskowskiego, a ten człowiek żadnej nowej inwestycji poważnej, infrastrukturalnej nawet nie rozpoczął. Co jest naprawdę e, oburzające, tym bardziej, że znajdują się pieniądze na e, takie rzeczy jak Muzeum Sztuki Nowoczesnej siedemset milionów, droga za trzydzieści osiem milionów, czy różne dziwne instalacje, które budzą albo zgorszenie, albo po prostu pusty śmiech. I dlatego też powołaliśmy Muzeum Absurdów Trzaskowskiego w miejscu symbolicznym, gdzie jest to słynne jajo z gipsu, Mianowicie Warszawa jest tak zasobnym miastem, że wystarczy po prostu odlać sobie z gipsu kawałek jaja, pomalować je i zainkasować dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. To jest miara, można powiedzieć, sukcesu Rafała Trzaskowskiego. To słynne jajo, które zawstydza wszystkich niedowiarków. I pokrótce postaram się Państwu przedstawić kilka eksponatów, żeby Państwa widzowie mogli zobaczyć tę ekspozycję, ale również tych, którzy przyjeżdżają dzisiaj na Marsz za Polską, który zaczyna się kilkaset metrów stąd. Zapraszamy, żeby przed tym patriotycznym wydarzeniem zwiedzić trochę Warszawę. Pokażemy ją od właśnie tej strony Rafała Trzaskowskiego. Jaka jest Warszawa, kiedy rządzi nią Rafał Trzaskowski, z pytaniem do reszty polskich obywateli. Czy chcecie, żeby tak wyglądała cała Polska? Czy chcecie każde jajo, w każdym mieście jajo na placu, na placu jakimś centralnym w waszym mieście? Czy chcecie tego typu absurdalnych inwestycji u siebie? Więc pozwolę sobie, szanowni państwo, kilka eksponatów pokazać. Tak, tak wiem. Tutaj mamy właśnie słynne jajo. <clears throat> Oczywiście kustosz naszej wystawy zadbał o prawidłowe, zgodne z nomenklaturą muzealniczą opisy tychże artefaktów. Jajo, które nie, nie zniosło sztuki. Pomnik, który miał zaskoczyć, a zakończył jako zagadka, której nikt nie potrafi rozwiązać. Tak kustosz naszej wystawy opisał ten obiekt. Mamy słynny skwerek na Ursynowie, że jest kora zamiast skwerka w betonie, wykuli kawałek, kawałek dziury, zasypali korą, nazwali to skwerem. sto siedemdziesiąt tysięcy złotych na to poszło. Betonowy raj Ursynowa. Skwer, który miał być zielony, ale beton okazał się bardziej odporny na marzenia niż jakiekolwiek nasiona. Warszawa jest miastem deweloperów i ten skwer na Ursynowie symbolicznie pokazuje, że nawet chęci zazielenienia miasta kończą się katastrofalną porażką. Ja przypomnę, że Rafał Trzaskowski obiecywał chociażby milion drzew w Warszawie posadzić. Ledwo e, udało się bodajże sto pięćdziesiąt tysięcy przez sześć lat zrobić. No taki, w tym te niemieckie, dokładnie, panie pośle. Katedra Nowoczesności, czyli Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Przestrzeń, w której spotykają się rzeczy najwyższe. Sztuka, przepych i cena. No to jest symbol Rafała Trzaskowskiego. Tak potężne pieniądze, w, można powiedzieć, pomnik lewicowej ideologii wydał. Pomnik, który wygląda jak barak budowlany. No ale cóż, kto bogatemu zabroni, można powiedzieć, tak? Kolejny eksponat to niemieckie drzewa, nawet po dwadzieścia jeden tysięcy złotych, które są sadzane, szanowni państwo, na każdym z remontowanych placów w Warszawie. Zresztą tutaj jesteśmy na Placu Pięciu Rogów, tutaj też są drzewa chyba niemieckie i holenderskie. Kilkaset metrów dalej przy Muzeum Sztuki Nowoczesnej, oczywiście drzewa niemieckie, a z kolei jak pojedziemy w tamtą stronę na Plac Trzech Krzyży, zgadnijcie państwo, skąd są te drzewa tam posadzone w ostatnich latach. No oczywiście z Niemiec, bo w Polsce drzew nie mamy. No ale kustosz naszej wystawy znalazł odpowiedź na te nurtujące pytanie, dlaczego drzewa z Niemiec, a nie z Warszawy, nie z Polski?
Mianowicie cena przyjaźni. Drzewa, które symbolizują, że za przyjaźń z sąsiadem warto zapłacić nawet najwyższą cenę, szanowni państwo. I mamy jeszcze tutaj no, symboliczne, można powiedzieć, zaproszenie, okładkę tejże wystawy Tęczowy Rafał, bo Rafał Trzaskowski dzisiaj będzie paradował z biało-czerwoną flagą. Jest to wyjątkowe w jego życiu wydarzenie, ponieważ kiedy patrioci w Warszawie od lat manifestują w różnych miejscach, w szczególności na Marszu Niepodległości, gdzie są biało-czerwone flagi, w miażdż, praktycznie każdy idzie z biało-czerwoną flagą, albo lub prawie każdy, on wybierał zawsze tęczowe parady. No ale dzisiaj, jak to w starym polskim porzekadle, diabeł się w ornat ubrał i ogonem nam przedzwoni, więc dzisiaj, żeby Polaków oszukać, będzie Rafał Trzaskowski paradował z flagą Polski. Nawet tę unijną już schował, tak się jej wstydzi. Na chwilę, tylko na chwilę, szanowni państwo, ale właśnie ta tęczowa flaga z e, uśmiechnięty Rafał Trzaskowski podczas Parady Równości to jest taki e, symbol e, tej lewicowości Warszawy, która jest jego szczerą postawą, bo taki był przez lata, teraz próbuje Polaków oszukać, więc jeszcze raz serdecznie zapraszamy, by, bo z drugiej strony jeszcze jest kilka innych e, oczywiście e, e, artefaktów e, i słynna toaleta jest zaprezentowana e, i ta droga za trzydzieści osiem milionów złotych i słynne lapidarium na Ursynowie, czy strefy relaksu, bo zamiast parkingów podziemnych Rafał Trzaskowski budował strefę relaksu. Od tej strefy relaksu zresztą na Placu Bankowym się zaczęło. Cała Polska była w szoku i cała Polska się śmiała z Warszawy. No ale to codzienność nasza w Warszawie niestety, szanowni państwo. I ja naprawdę nie chciałbym, żeby to była codzienność całej Polski. Dziękuję.